Smack my bitch up.
Dzień dobry, cześć i czołem. Jest godzina 16, więc oglądacie mój film. Chyba. Z racji tego, że dzisiaj będziemy pracowali przy azjatyckich pająkach, to będę potrzebował tych dwóch wielkich penset. Moi drodzy, dzisiaj zwiedzimy sobie trochę Azji. Mamy do przełożenia Poecilotheria metallica oraz Poecilotheria ornata do nowych szkiełek. No, to wyciągnijmy sobie Poecilotheria metallica z terrarium. Ja dla bezpieczeństwa mam tutaj pojemnik na połę. On jest taki. Użyję pensety 40 cm zakrzywionej i 50 cm prostej. Tak dla bezpieczeństwa. Mam tutaj też braplast na wszystko to, co będziemy z terrarium wyciągać. No to jedziemy. Wyciągniemy sobie najpierw ten korek. O, tu jeszcze dubie biegają. Siema dubie. Dobra, nie będziemy się tym przejmować. Tu jest drugi korek. Ja już samicę widzę. I nie jest zadowolona. I uwaga, nigdy nie wkładajcie rąk do terrarium z poe jakąkolwiek. I tu jeszcze taki duży płat kory mamy. Już sobie pomogę ręką. Dobra. To mamy. No i mamy na dole pająka. Żeby wyciągnąć pająka, posłużę się 50 cm pensetą, żeby go sobie zagonić gdzieś na ścianę. O, gdzieś mniej więcej w ten sposób. I teraz pojemnikiem, szybkim ruchem, pyk. I mamy nakrytego pająka. Do tego pokrywka. I w takim sposobem mamy pająka bezpiecznie wyciągniętego z terrarium. No i on jest tutaj. Wiecie co? Kręcąc ten materiał, doczytałem sobie co nieco o Poe Metallica. I tak, Poecilotheria metallica dziko zamieszkuje Indię i tam zamieszkuje państwowy rezerwat przyrody, z tego co wyczytałem, który ma około 100 km² powierzchni.
I Poecilotheria metallica znajduje się tylko tam. Czyli można w cudzysłowie powiedzieć, że jest endemitem dla tego obszaru, tak? Inaczej rzecz się ma z Poecilotheria ornata, która dziko występuje na Sri Lance. A co łączy te dwa ptaszniki? Oto to tuż biotop. Biotop, który powinien być tropikalny, tak? I obydwa te ptaszniki zamieszkują dziuple lasów tropikalnych, czyli co to znaczy dla nas? Duża wilgotność i stosunkowo duża temperatura w granicach 28 stopni w dzień z paroma stopniami spadku w nocy. Moi drodzy, tak prezentuje się terrarium dla Poecilotheria metallica, która w naturze występuje na 100 km kwadratowych i to jest jakiś park, wybaczcie mi, nie pamiętam jaki. No, trudno by było zapamiętać przy ponad 100 pająkach, ale dogram ten odcinek, dogram tą informację. Poe znajduje się teraz tutaj, więc przegońmy ją i zobaczmy, co zrobi w nowym terrarium. Także Poe aktualnie jest taka. I teraz ważna informacja odnośnie wszystkich Poecilotheria. Od 2019 roku wszystkie gatunki, wszystkie rodzaje Poecilotheria są chronione CITES-em, co znaczy, że potrzebujemy mieć stosowny dokument, który potwierdza urodzenie w niewoli naszego zwierzęcia. I co robimy z tym dokumentem? Wkładamy do szuflady, do szafki, gdziekolwiek trzymamy jakiekolwiek dokumenty i nie robimy z nim nic. No, chyba że rozmnażamy te pająki. Wtedy potrzebny jest taki papier na samca, na samicę, no, żeby móc wydać legalne potomstwo, tak, tej parki. A w razie jakiejkolwiek kontroli, która nigdy nie będzie miała miejsca, po prostu pokazujemy ten dokument. Tak, mój pająk został urodzony w niewoli. I nic więcej. Pamiętacie, że CITES odnośnie tych pająków jest bardzo ważny. Także przegońmy teraz sobie naszą Poecilotherię do nowego domku.
I tutaj mała prośba do Was, widzowie. Ta Poecilotheria nie ma swojego imienia, jest to samiczka. Więc bardzo, bardzo, bardzo bym prosił, w komentarzu napiszcie, jak ma się nazywać. Wymyślcie jakieś imiona. Mogą być to imiona ludzkie, mogą być to imiona postaci z bajek, z innych filmów, tylko nie tych dla dorosłych. Napiszcie w komentarzu i w następnym filmie ja podam zwycięzcę tego, no powiedzmy, prawie konkursu. Ogłoszę zwycięzcę. W komentarzu napiszcie tam swoją propozycję, tak? I jeszcze jedną rzecz pamiętajcie, tu gdzieś w tym miejscu macie subskrybujkę, naciśnijcie ją, żeby się zrobiła szara. Obok naciśnijcie dzwoneczek i zostawcie łapkę w górę dla tej pani. To teraz zaaranżujmy sobie terrarium dla Poecilotheria ornata. Ja zrobię z tego szybki timelapse i widzimy się za chwilkę. No to w tym momencie wsypujemy keramzyt. Tak prezentuje się terrarium dla Poecilotheria ornata. Za chwilę je spryskam i wpuszczamy pająka. Trochę wody, to jest nadrzewny pająk, który potrzebuje wilgoci i stosunkowo dużo ciepła. W ciągu dnia powiedzmy jakieś 28 stopni z paroma stopniami spadku w nocy, tak powiedzmy do 23. Z tego co znajdziemy w internecie. Dobra, wpuśćmy pająka. Oczywiście penseta w tym momencie 40 cm. Ależ ja się już mylę. No i próbujemy. A jaka ty jesteś straszna. Joć. Oj, oj, mamy ucieczkę. Mamy ucieczkę. Bo aktualnie znajduje się tutaj. A chcemy dać ją tutaj. Więc zróbmy to. Przynajmniej spróbujmy. No ale nie idź pod spód.
Połe. By cię pieron szczelał.
Dobra widzowie, ćma lata, przeszkadza w nagrywkach.
Poecilotheria ornata dziko zamieszkuje Sri Lankę, czyli biotop jak najbardziej leśny, tak? Powiedzmy leśny, czyli generalnie wilgotno, mokro, a z racji tego, że ta poe rośnie naprawdę wielka, no to to szkiełko będzie dla niej w sam raz. Także zamykam ją. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam, widzowie, to się spodobało. Więcej azjatyckich, afrykańskich i innych ptaszników w kolejnych odcinkach. Jeśli ten Wam się spodobał, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Gdzieś w tym miejscu będzie subskrybujka, obok będzie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i w sumie to tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!